Witam wszystkich, Fach.Majster z tej strony. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam poziomnicę y, z elektronicznym odczytem od firmy Stanley. Zapraszam do oglądania. Tak jak wspominałem przed chwilą, w dzisiejszym odcinku idzie na ogień poziomnica od firmy Stanley. Jest to wersja FatMax. Jest to poziomnica z, z cyfrowym odczytem pomiaru, czyli po prostu poziomnica elektroniczna. Jest to mój kolejny model, ponieważ jak widzieliście na którymś z filmików przedstawiałem wersję sześćdziesiąt centymetrów. To jest wersja sto dwadzieścia centymetrów, lecz nie omawiałem tamtej sześćdziesiątki, więc postanowiłem nagrać taki y, osobny filmik na temat tej poziomicy, bo ponieważ moim zdaniem jest naprawdę godna uwagi. Y, tak jak mówiłem, jest to model sto dwadzieścia centymetrów. Z tej serii jeszcze jest model czterdzieści centymetrów, więc mamy czterdzieści, sześćdziesiąt i sto dwadzieścia. Dłuższych nie widziałem, chyba że gdzieś za granicą są dłuższe. Yy, poziomnica przychodzi nam yy, w takim oto pokrowcu. Pokrowiec jest wodoodporny, yy, z zaczepem na ramię lub do ręki. Bardzo fajny pokrowiec. Dzięki temu yy, nasza poziomnica nie jest narażona na uszkodzenia i, i warunki atmosferyczne. W środku jest yy, taki miękki materiał, więc naprawdę ta poziomiczka jest bardzo dobrze zabezpieczona. W środku znajduje się poziomnica. Yy, poziomnica, tak jak wspominałem, jest z odczytem cyfrowym, więc na środku mamy odczyt, yy, cały mechanizm cyfrowy. Po bokach, po bokach mamy dwie liberki, mamy poziom i mamy pion. Yy, poziomnica posiada dwie rączki ogumowane, bardzo fajne, antypoślizgowe, dzięki czemu możemy sobie tą naszą poziomnicę w każdym momencie yy, bardzo wygodnie trzymać, czy to będzie do pionu, czy to będzie do poziomu, czy to będzie przyszły na przykład do góry nogami, yy, nie ma z tym yy, problemu. Yy, na końcach mamy yy, oczywiście ogumowane końcówki, dzięki temu nasza poziomnica jest narażona, narażona na wstrząsy podczas y, upadku w pionie, nie ma z tym problemu.
Z góry nasza poziomnica jest wyszlifowany, wypolerowane aluminium, bardzo fajne, bardzo gładziutkie, bardzo przyjemne w dotyku. Jak widzicie, nie ma tutaj przeskoku żadnego, tak jak w większości zwykłych poziomnic. Jest tutaj na liberce takie zawsze jakiś dołek. Tutaj mamy idealną płaszczyznę, dzięki czemu przerysowywanie linii na ścianie, czy tam na suficie, czy tam y, gdziekolwiek będzie naprawdę bardzo, ale to bardzo precyzyjne, ponieważ możemy sobie rysować całą y, odległość. Od spodu jest podobnie, jest też również y, wyszlifowane aluminium, lecz y, dodatkowym atutem tej poziomnicy są cztery magnesy, dzięki czemu możemy są nasze poziomnice używać do konstrukcji stalowych, czy to będzie sufit powieszany, czy tam futryna, ścianka i tak dalej. Chcemy sobie coś, y, jakiś słupek, nie słupek, nie ma z tym problemu. Magnesy y, są bardzo, ale to bardzo mocne. Pyk, możemy sobie poziomnicę y, przyczepiać. Bardzo fajny i przydatny y, sposób. Jeżeli chodzi o budowę y, wierzchnią, jest to cały stop aluminiowy. Jest fajnie skomponowany, bo w środku jest wy-, wklęsły, po bokach góra, dół jest taka rozszerzona, dzięki czemu rysowanie, przyleganie do ścian, do płaszczyzn nie ma żadnego problemu, możemy sobie idealnie wszystko odrysowywać. Jeżeli chodzi o budowę, to już by było na tyle. Jeżeli chodzi o mechanizm y, cyfrowy. Mechanizm cyfrowy składa się y, z wyświetlacza L C D. Jest to wyświetlacz bardzo dobrej jakości, pod każdym kątem od zera do trzystu sześćdziesięciu stopnia wszystko jest widoczne. U góry jest włącznik on-off, przytrzymujemy dłużej, już nam poziomniczka działa. U, u dołu mamy podświetlenie. Podświetlenie jest na niebiesko, możemy sobie w dzień, jak jest widoczne, wyłączyć lub przy ciemniejszej pogodzie możemy sobie śmiało włączyć. Jak słyszycie, poziomnica ma sygnalizację dźwiękową. Jeżeli uzyskamy poziom, na przykład, o dawaj, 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 nie w tą stronę, może położymy tak.
Automatycznie słyszymy sygnał dźwiękowy. Sygnał dźwiękowy jest tak samo, jeżeli uzyskamy kąt czterdzieści pięć stopni lub kąt dziewięćdziesiąt stopni. Również uzyskujemy sygnał dźwiękowy. Oczywiście możemy sobie dźwięk wyłączyć, nie ma z tym problemu. Na wyświetlaczu znajduje się wskaźnik baterii, więc naprawdę fajna sprawa, jeżeli mamy słabą baterię, to automatycznie będziemy o tym wiedzieć. Sprzęt zasilany jest bateriami A A A, czyli malutkimi paluszkami. Na bardzo długo starczają, nie ma tak, że szybko się zużywa i tak dalej. Yy, Mamy funkcję yy, pomiaru w procentach, mamy pomiaru spadków milimetry na metr. Możemy tak samo sobie przerzucić. Bardzo fajna sprawa, jeżeli musimy jakieś uzyskać spadki w danym, na danym podłożu. I oczywiście mamy stopnie. Również mechanizm posiada taką funkcję jak funkcję hold, dzięki czemu zapamiętujemy dany wymiar, dany spadek, dany procent w danym momencie, jeżeli mierzyliśmy. Możemy sobie to zapisywać. Możemy dokonać do dziewięciu, do dziewięciu pomiarów na tym sprzęcie. Bardzo fajna sprawa, możemy zapamiętać sobie dane pomiary w danym momencie, gdzie poziomowaliśmy, pionowaliśmy lub ustalaliśmy kąt. Oczywiście jest funkcja kalibracji, nie ma z tym problemu. Możemy sobie według własnej potrzeby ska- skalibrować narzędzie. Jeżeli chodzi o odchyły pomiarów, to jeżeli chodzi o procenty, to od jednego do osiemdziesięciu dziewięciu procent to jest plus minus dwa procent odchyłu, więc jeżeli chodzi o pion, no to po prostu nie jest do końca idealny, nie do końca się zgrywa z Liberką, ale tak producent przedstawia, że to jest plus minus zero przecinek dwa procent, więc patrzyłem, jest takie dopuszczalne, nawet zero przecinek jeden procent pokazuje na całej poziomicy. Jeżeli chodzi o poziomnicę, jeżeli chodzi o poziom, to jest od zera do dziewięćdziesięciu procent, to plus minus zero przecinek jeden procent. Ja sprawdzałem i moim zdaniem ten zero przecinek jeden procent nawet nie jest gołym okiem y, widoczny. Naprawdę to jest takie, jak się dobrze ustawi, dobrze skalibruje, to nie ma y, jak najmniejszego y, błędu. Y, Co jeszcze posiada ten sprzęt? Oczywiście, yy, tak jak mówiłem, pamięć, podświetlenie, bardzo fajna sprawa, yy, wskaźnik baterii, Poziomic używam głównie przy pracach precyzyjnych, takich jak przy stolarstwie, meblarstwie, przy montażu różnych balustrad, tarasów, nie tarasów. Jeżeli chodzi o ścianki dziełowe, przypuśćmy robię stelaż, szykuję pod, przypuśćmy pod K G, też nie ma z tym problemu, używam tego sprzętu, ale głównie używam go, tak szczerze mówiąc, przy drewnie, płytach, takich pracach bardzo, ale to bardzo precyzyjnych. Do zwykłych takich wykończeń, ob-, ob-, obsadzań narożników, nie narożników, to używam zwykłego zestawu, co oglądaliście kiedyś filmik, bo ponieważ tam nie potrzeba aż takiej y, precyzji. <clears throat> Koszt takiej poziomnicy to jest około trzysta sześćdziesiąt złotych. Widziałem taniej, widziałem drożej, więc w zależności jak to trafi. Ja osobiście poziomnicy już używam bardzo kawał dobrego czasu, ponieważ ja ją zakupiłem jeszcze za granicą, a w Polsce to jeszcze nie były dostępne, więc yy, naprawdę bardzo duży kawał czasu. Kupiłem go ją z sześćdziesiątką. sześćdziesiątka mi też działa do dziś, nie mam jej dzisiaj przy sobie, ponieważ jest na robocie, więc wam nie przedstawię. Ale miałem dwudziest-, dwuna-, sto dwadzieścia pod ręką, więc postanowiłem y, tak w skrócie nagrać wam, co to maleństwo y, potrafi i naprawdę powiem wam, że jest bardzo, bardzo godne y, polecenia. Podoba mi się w niej właśnie y, magnesy. Magnesy, bardzo fajna sprawa, bardzo pod-, po-, y, pomocna y, sprawa. Co mnie jedynie boli w tym, y, w tej poziomnicy, to że nie ma obrotowego wyświetlacza. Mimo że producent y, w swoim, y, w swoich y, przedstawieniach tego sprzętu opisuje, że ma niby obrotowy wyświetlacz trzysta sześćdziesiąt stopni, że wyświetlacz przekręca się automatycznie, y, obraca się y, z ruchem y, poziomicy. Niestety nie jest tak, y, lecz powiem wam, że do odczytu nie przeszkadza to, ponieważ y, wyświetlacz jest tak czytelny, więc y, czy to będzie od boku, czy to będzie do góry nogami, y, nie ma z tym problemu. Y, jeżeli ktoś z Was posiada taki, taką poziomnicę, niekoniecznie sto dwadzieścia, niekoniecznie y, sześćdziesiąt, może na przykład czterdzieści i ma jakieś fajne opinie na, na jej temat, to bardzo proszę y, o komentarze. Ja oczywiście przypominam y, o moim konkursie, który, jak obiecałem, wspominałem, y, będzie na, na na przejściu z tysiąca subów na wyżej, więc czekam na tego tysiąca, ponieważ nagrody naprawdę yy, moim zdaniem będą fajne. Między innymi, żeby was podkręcić, między innymi taka poziomniczka, nówka sztuka będzie yy, również do yy, wygrania. To by było chyba na tyle. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybował mojego kanału, to oczywiście yy, zapraszam tam na dół do kliknięcia czerwonego przycisku, by być na bieżąco z moim kanałem i tak jak wspominałem, pamiętać o najbliższym y, konkursie. Y, Ja oczywiście zapraszam do mojego następnego odcinka, który będzie lada dzień. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie. Cześć!